Witajcie serdecznie. Dzisiaj krótka, ale piękna wycieczka do Beskidu Niskiego. Zaczynamy ją we wsi Ptaszkowa i ruszamy szlakiem niebieskim. Skręcamy w prawo z głównej drogi obok kościoła i idziemy jeszcze asfaltem przez około 200 metrów. Wychodzimy na gruntową drogę z widokiem na Chełm. Szlak skręca w prawo i przechodzi przez kolejną polanę z widokiem, tym razem na Ptaszkową, Jodłową Górę i Rosochatkę. Odbijamy ze szlaku lekko w prawo i po około 100 metrach docieramy do ruin starej skoczni narciarskiej w Ptaszkowej, gdzie skręcamy w lewo. Po tej konstrukcji, wybudowanej w roku 1950, pozostał jedynie betonowy próg i wybudowana w roku 1965 metalowa konstrukcja, na której usytuowany był najazd. Od tego też czasu skocznia straciła licencję i popadła w ruinę. Punkt konstrukcyjny skoczni wynosił 40 metrów, co klasyfikowało ją do skoczni małych. Obecnie zeskok jest zarośnięty krzakami, więc dość ciężko ją znaleźć. Pod wieżą prowadzi droga, którą ruszamy kawałek, po chwili dochodząc do miejsca, gdzie łączy się ona z powrotem ze szlakiem. Szlak od tej pory głównie wiedzie lasem cały czas pod górę, jednak co jakiś czas wyprowadza nas na kilka polan. Jeszcze przez chwilę idziemy stromo pod górę i wychodzimy na grzbiet, gdzie po przejściu pod złamaną brzozą skręcamy w lewo. Od tego miejsca przez długi czas nie znajdziemy już stromych podejść. Mimo to szlak cały czas wiedzie ku górę, już wygodną drogą.
Tuż przed szczytem Postawnego skręcam w lewo i dochodzę do niewielkiego metalowego krzyża. Poza tym nie ma tu nic ciekawego, więc powracam do grupy i po krótkim podejściu wychodzimy już na zalesiony wierzchołek Postawnego. Ruszamy dalej, schodząc lekko w dół. Po około połowie kilometra szlak zaczyna się piąć lekko w górę, a po następnej doprowadza nas do ostatniego, bardziej stromego podejścia na wierzchołek Jaworza. Jaworze jest to druga zaraz po Kozim Żebrze najwyższa góra w Górach Grybowskich. Na szczycie łączy się z nami szlak zielony z Grybowa. Można tu kontynuować spacer niebieskim szlakiem aż do Krynicy, którym w dniach 15-16 czerwca 1957 roku przeszedł obecnie już święty papież Jan Paweł II. To właśnie tutaj odprawił on mszę dla młodzieży akademickiej, z którą podróżował, czego pamiątką jest kamień postawiony tu w 2007 roku. Można też obrać szlak niebieski, a następnie za górą Wojenna skręcić na szlak żółty, co już kiedyś zrobiłem, a dość stary filmik możecie oglądnąć, klikając kartę lub w link opisie. Wychodzimy na stojącą tu już od roku 2005 wieżę widokową. Wejście na nią odbywa się po 88 prześwitujących metalowych schodach. Z wieży rozpościera się piękny widok, począwszy od Lackowej, której nie nagrałem, poprzez znajdującej się na Słowacji Góry Czerchowskie, Jaworzynę Krynicką, Runek, Wierch nad Kamieniem, Radziejową, Lubań, Gorce i część Beskidu Wyspowego. Przy dobrej pogodzie i sprzyjających warunkach widać stąd nawet Tatry, które tym razem, pomimo wielkiego zachmurzenia, były w miarę widoczne. Na drugą stronę zobaczymy Pogórze Rożnowsko-Ciężkowickie i Chełm Grybowski. Pomimo tego, że taras jest usytuowany na wysokości prawie 16 metrów, widok nadal zasłaniają drzewa. Na wieży stoi jeszcze krzyż o wysokości 9 metrów, a cała konstrukcja ma niemal 30. W związku z tym, że Tatry, a nawet i Beskidy pogrążone były jeszcze w śniegu, wieje dość zimny wiatr, który zmusza nas do opuszczenia wieży.
Po krótkiej przerwie na kanapkę i ciepłe picie opuszczamy szczyt. Postanawiamy skręcić na szlak rowerowy, który wygodną drogą o lekkim nachyleniu łączy się przed tym stromym podejściem, którym wychodziliśmy. Powracamy do samochodu, już cały czas trzymając się niebieskiego szlaku. Cała trasa zajęła nam około 4 godziny i przeszliśmy niespełna 11 km. Dzięki wielkie za oglądanie, zachęcam do subskrypcji kanału i do zobaczenia na szlaku.